Dziś tylko spacer brzegiem rzeczki. Wczoraj po ładnej, ciepłej pogodzie nastąpiło ochłodzenie. Dzisiaj nawet spadł śnieg. Ale chcę się odnieść do jednego z użytkowników, który naskoczył na mnie w obronie P Z W, że ja się w ogóle nie znam, ja bełkoczę tam coś, herezję jakiś. To tak, po pierwsze, ja posłużyłem się zarybieniami z dwa tysiące piętnastego roku, dlatego iż nowszych nie znalazłem. Wykaz, nowszego wykazu nie znalazłem. Nieudostęp-, nieudostępniane jest to na stronie Polskiego Związku Wędkarskiego, na stronie naszego okręgu. Nie jest to dostępne, nie wiem dlaczego y, związek to, nie wiem, ukrywa. Może powiesz pewnie, że czy napiszesz, to trzeba chodzić na zebrania, na zebrania kół. To trzeba pisać, to trzeba dzwonić, żeby ci wysłali. Otóż pisałem maila do okręgu, nie doczekałem się odpowiedzi. Nie chcą mi wysłać, może, nie wiem, nie wiem dlaczego. I mówi, że oskarżam P Z W właśnie na zasadzie tego, na bazie tych zarybień z pięć lat temu, tak, dwa tysiące piętnastego. Ja nie oskarżam, po prostu mnie to zastanawia, co mają do ukrycia, dlaczegoż nie udostępniają. Następna kwestia to coś, co w ogóle nie mogę w to uwierzyć, co napisałeś, że wzdręga to pospolity rybi chwast. Że wzdręga wypiera płoć, że wzdręga wypiera karasia. O, co masz na dowód tej twojej wypowiedzi? No, proszę się podeprzeć jakimiś, nie wiem, artykułami naukowymi, gdzie przeprowadzone są badania i jest napisane, czy wykazane, że tak faktycznie jest. Bo ja trochę liznąłem tematu ryb, tematu ochrony środowiska. Także ja mam takie zdanie, że powiem tak. Nie wiem, jak jest na północy Polski, albo nawet w środkowej Polsce, czy na Mazurach. Nie znam się za bardzo właśnie na jeziorach, bo tu na Podkarpaciu to nie ma takich jezior. Przynajmniej po mojej okolicy wcale nie ma jezior, no bo wiadomo, że inna struktura, tak, geologiczna. Nie ma typowych jezior. Jeziorach takich eutroficznych, tak? Czyli bogata roślinność przybrzeżna, szerokie pasy trzcin przy brzegach, to faktycznie, jeżeli faktycznie jest płytkie to jezioro, niewielkie, to może i faktycznie będzie tam dużo wzdręgi, bo wzdręga lubi płytką wodę, ciepłą wodę, roślinność.
Ale twierdzenie, że wzdręga będzie wypierać płoć, na przykład u nas, gdzie u nas wzdręgi jest niewiele, bo większość naszych łowisk ma bardzo ubogą yy, szatę roślinną przy brzegach. U nas ciężko jest o wzdręgę i na pewno wzdręga nie wypiera płoci. Podobnie karaś. Nie wiem jeszcze, o którego karasia ci chodzi. Podejrzewam, że pewnie o tego pospolitego, naszego, rodzimego. To też jest mit i herezja, chyba że masz coś na potwierdzenie swoich słów. Karaś jest bardzo wytrzymałą rybą. Po pierwsze, wzdręga inaczej też żeruje. <clears throat> Pobiera pokarm raczej z górnych partii wód, z powierzchni, żeruje w płytkich wodach, żeruje w pasie przybrzeżnym. Następna kwestia to, że twierdzisz, że ja chcę zniszczyć P Z W, a co potem, tak? Już od pewnego czasu myślałem nad tym, jak to rozwiązać. Czy da się to rozwiązać? Po pierwsze, powinno być tak, że się opłaca składkę i można łowić w całym kraju, tak? To jest ważne. Z tego względu, że ktoś mieszka na pograniczu okręgów dzisiejszych, tak? I tak jak na przykład ja bliżej mam, powiem szczerze, do Wisły niż do Wisłoka, czy no do Wisłoka. I na Wiśle nie mogę łowić. Niestety, bo nie ma porozumień. Powinno być tak jak w Holandii. Załóżmy, że masz jedną mm, opłatę, możesz łowić w całym kraju. Tam jest jakieś czterdzieści euro, bo w tamtym roku byłem, to łowiłem. Można wszystko zrobić zdalnie. Nie trzeba nigdzie jeździć. Wpłacasz na konto. Wysyłają ci na mail potwierdzenie. Już możesz wtedy łowić sobie legalnie. Tylko czekasz do dwóch tygodni. Potem ci jeszcze listownie wysyłają taką kartę, czyli zezwolenie. No i wtedy możesz łowić sobie w całym kraju. Masz aplikację, gdzie możesz łowić, jakie są łowiska, yy, jakie są tam przepisy, bo na każdym praktycznie jest, są jakieś inne obostrzenia prawne. Tak powinno być i u nas. Ja bym zlikwidował te koła wędkarskie i okręgi, których jest około pięćdziesiąt okręgów, tak, w Polsce. I zrobimy tak, że jakby, że jeden okręg to jedno województwo. I zarządzającego danym właśnie takim województwem jakby jedną osobę, który się płaci za pracę, która byłaby odpowiedzialna za jeżdżenie po różnych łowiskach i badanie tam chemizmu wody, różnych zmian.
Byłby to może taki właśnie człowiek o wykształceniu takim rybackim może, który się zna na rzeczy, wie co zarybić, nie tylko karpie wpuszczać, nie tak, że czepiał się karpia. Karpie można tam, gdzie są na przykład stawy, robić takie, zrobić takie, bo też dużo jest karpiarzy, zrobić takie typowo łowiska karpiowe, ale też dbać o ryby nasze rodzime, takie pospolite. Tam, gdzie na przykład są takie ładne łowiska, to zarybić właśnie naszymi rodzimymi. A takie stawy, gdzie faktycznie nie ma, nie ma tej linii brzegowej takiej, że, że jest roślinność, tylko takie typowo stawy karpiowe, no to karpiami. Tam presję karpiarzy można było spokojnie i pasję karpiarstwa re- realizować. No i dobrze, wracając do, do tego człowieka, który by zarządzał tym jednym, załóżmy, okręgiem. To nie tak, że on by sam tego to zarządzał, tylko konsultowałby się też z, z innymi, tak? Ale też by był odpowiedzialny za, yy, za sprawdzanie i za analizowanie rejestrów. I faktycznie analizowanie, a nie tak jak teraz, że jest pięć czy tam dziesięć procent rejestrów wędkarzy z każdego roku analizowanej na tej zasadzie jest dobierany skład gatunkowy ryb. Niepoważne to jest. Tak jak na przykład chciałbym chciałbym tutaj dać teraz przykład taki nieudolności tego, tego naszego właśnie związku wędkarskiego. No bo u nas jest, jest taka rzeczka, ona jest wpisana w rejestr jako rzeka górska. Na niej jest zrobione, jest zrobiony zbiornik zaporowy, zapora, no i dalej z zaporą płynie sobie nadal ta rzeczka. Śmieszne jest to, że właśnie w takim zbiorniku zaporowym wpuszczono karpia oczywiście. Wiadomo, karp jest, karp brudzi wodę, karp pobiera dużo pokarmu. Potem w sezonie letnim woda zakwita bardzo często i, i potem ta woda, która no, ma mniej, mniej tlenu, bo wiadomo, wszystkie te procesy pobierają tlen.
I te wszystkie, <clears throat> ta cała woda potem spływa dalej tą rzeczką, czyli woda już bardziej zubożona już w ten tlen spływa i to jest nadal woda, woda górska. No to wątpię, żeby tam pstrągi się utrzymały, tym bardziej lipienie. No to tu jest pewien, tu widać właśnie nieudolność i nie wiem, kto ustalał te zarybienia. Nie powinno tak być. Jeszcze taki jeden pomysł. Ja uważam ogólnie, że wędkarstwo nie jest sposobem na zdobywanie mięsa. Zawsze to mówię, ale też nie jestem yy, nie jestem takim ortodoksem, że nie wolno zabierać ryb żadnych. Więc jeżeli chodzi o limity w zabieraniu ryb, tak? Ja bym to ustalił w ten sposób, że limit załóżmy na miesiąc, tak? Ileś tam rybek miesięcznie danego gatunku. Nie, że dzienne limity, tylko miesięczne. Po co zabierać? Teraz może być taka sytuacja, że codziennie ktoś sobie jedzie, kto ma dużo wolnego czasu, teoretycznie oczywiście, i codziennie sobie zabiera ryby. Może tak być i może, i ma do tego prawo. Ja bym zrobił, że kilka rybek na miesiąc. Nie każdy zabiera, nie, nie w każdym miesiącu. Czasem ktoś chce, sobie może. Na tej zasadzie. Dałoby się to egzekwować w ten sposób, że właśnie wszędzie są rejestry. No i ktoś to kontroluje, jest wpisany do rejestru. Okej, tyle zabieranych, tyle niezabieranych. Jeszcze co do, co do tej nowej struktury, który, która miała być zastąpić P Z W. Może by ją podłączyć pod jakąś rządową organizację, załóżmy Wody Polskie, która powstała w dwa tysiące osiemnastym roku, dwa lata temu. Może coś w tym kierunku, no nie wiem. Może by państwo polskie coś pomogło, chociaż to też jest zależne od obecnego rządu, ale i tamtych, których się potem będą zmieniać. Ale może to jest jakiś pomysł. Może to jest jakiś pomysł. Tak, przecież tak samo kartę wędkarską wydaje urząd. Swoją drogą, nie wiem, czy będzie widać, jak melioracja zniszczyła tą rzeczkę znowu. Popatrzcie, tu było wydzierane, rośliny były wydzierane z dna. Tutaj leżą wzdłuż tej rzeczki. No i co? Skutek jest taki, że piaszczysta pustynia, bez życia, bez żadnych organizmów, pół metra wody maksymalnie, wszędzie widać dno, nigdzie nie widać ryb. Najlepsze jest to, że to też jest yy, kraina pstrąga lipienia.
Coś takiego. Jeszcze kilka lat temu były tu raki. Było nawet sporo tych raków. Teraz nie wiem, czy są, raczej nie ma. Koń-, kończąc jeszcze moją myśl i ogólnie moje myśli na dzisiaj, przemyślenia do tego pana, coś tak, co jest takim żarliwym obrońcą właśnie związku obecnego. Zmiany są potrzebne. Zmiany te, które są potrzebne, są zbyt wolne i są nieudolne. I to trzeba przyznać, i to każdy powie. I pewnie napiszesz, że trzeba chodzić no, na posiedzenie koła, wtedy da się zmienić. Nie da się nic zmienić. Jest grupa ludzi, którzy blokują wszelkie zmiany, którym to jest na rękę. Więc nie uważam, że ten związek może cokolwiek zmienić. Oni liczą, że się samo zmieni. Dobrze jest jak jest, podnośmy non-stop opłaty, ludzie będą płacić. Ja tak nie uważam. Uważam, że powinniśmy, jeżeli wszyscy ludzie by się wzięli i stworzyli coś nowego, myślę, że to by mogło, mogłoby się to udać. Zobaczmy przykład towarzystw wędkarskich, którzy działają sami na własną rękę, a nie z P Z W. Można? Oczywiście.